Dzień dobry, mamy dziesiątą. Luźny vlog, pokażę Wam parę rzeczy z Shein. Wyglądam najlepiej, ale będą to rzeczy tak z Shein. Niektórzy mówią Shein, ale z tego co wiem, to mówi się Shein. No bo nawet to tak logicznie. A jeszcze mam taką ciekawostkę, to później Wam opowiem, że kiedyś współpracowałam z tą marką i to jeszcze bardzo, bardzo dawno temu, kiedy jeszcze nikt jej nie znał. Można powiedzieć, że trochę zapoczątkowałam ten trend. Pralka właśnie wyjeżdża z łazienki. Pamiętacie, jak Wam o tym opowiadałam kiedyś? To już praktycznie tego nie mam. Zostało tyle. Ale dokupiłam sobie taki fajny szampon. I jest naprawdę sztos. Ostatnio zaopatrzyłam się w sporo rzeczy takich makijażowych, bo ja ostatnio jestem makijażystką przecież. Jak ktoś by nie wiedział, to na moim story było potwierdzenie, że już umiem robić kreski. <laughs> Nie no, serio. Oglądałam któregoś dnia bardzo dużo tutoriali i mówię, a spróbuję. No i patrzę, no wyszło. No i potem schodzę do mamy, taka szczęśliwa, a ona mi mówi, co ty zrobiłaś? <laughs> No i tyle było z mojego cieszenia się. Dobra, zdejmuję tę krówę. I'm a dance with me. O nie, o nie, o nie, o nie. Popatrzcie, udało mi się zrobić te kreski. Nie są profesjonalne i chyba nawet jest trochę nierówno, ale i tak jest całkiem spoko. Mam też piegi, <laughs> ale to tak pomińmy tę sprawę. Bo chciałam Wam pokazać te rzeczy z Shein i opowiedzieć też taką historyjkę, że wiecie co, ja kiedyś współpracowałam z tą marką, jak tak w sumie zaczęło się YouTube'owo u mnie mocno. Posiedź tu cicho. I wtedy ta marka do mnie się odezwała. W ogóle ja totalnie nie wiedziałam, co odpisać, no bo to była taka chyba moja nawet pierwsza współpraca. I oni napisali, że czy mogliby mi przesłać ubrania, że po prostu będę mogła sobie coś wybrać i żebym potem założyła to na odcinku i po prostu to nosiła, ewentualnie podać jakieś linki w opisie. No i ja mówię, no spoko, w sumie wybiorę sobie jakieś właśnie y, ubrania. No i słuchajcie, wybrałam i naprawdę okazało się za każdym razem, że no czasami rozmiarowo się nie zgadzało, ale ogólnie to było bardzo spoko jakościowo. Pomyślałam sobie, że dobra, zobaczę, jak to teraz działa. Szczególnie, że cały czas mi się wyświetlało w jakichś reklamach i tak dalej. No i okazało się, że w ogóle wszystkie ubrania, które zamówiłam, są spoko rozmiarowo i fajnie, że tam na tej stronce są komentarze ludzi, bo wtedy właśnie można mniej więcej się zorientować, czy trzeba brać rozmiar mniejszy, czy większy, czy w ogóle się opłaca to brać, czy jakościowo jest ok. Na przykład bluzka, którą teraz mam na sobie, trochę się pogniotła, ale ogólnie jest bardzo fajna też, jeśli chodzi o materiał i tak dalej. Jest troszkę za duża, ale znowu ja na przykład bardzo często biorę za duże bluzki, bo po prostu tak lubię. Jak coś, to ja tutaj nic nie reklamuję, totalnie. Nie dostaję też za to ani pieniędzy, ani nic, że tutaj robię ten filmik, po prostu pokazuję wam część mojego życia, no.
Tak to wygląda. Kupuję ubrania, czasami coś dostaję. Czasami po prostu polecam wam, bo mi się coś podoba, a niekoniecznie współpracuję. I tak. Mimo tego, że to jest takie lustro trochę brudne, to bardzo ładny jest ten kadr. Podoba mi się. I widać pięknie moją kreskę. Naprawdę jestem z siebie dumna, chociaż ta nie wyszła tak ładnie. W ogóle nie lubię tej strony z twarzy swojej. Jest dziwna. Dżinsy są super. Naprawdę ani nie są za małe, ani nie są za duże. Koszulka tak samo. Wzięłam eskę, a wzięłam jeszcze w takim samym kolorze tylko fioletową i M-kę, tak na wszelki wypadek. Koszulka, która myślałam, że nie będzie jakaś yy, taka super, a okazało się, że naprawdę jest bardzo fajna. Koszulka Kalifornia, w ogóle wszystkie są z napisem Kalifornia, nie wiem dlaczego tak zamówiłam, ale chyba po prostu chciałabym polecieć do Kalifornii. Tak, chciałabym zwiedzić. Zamówiłam sobie taką fajną spódnicę. Ona ma takie rozcięcie na nogę i naprawdę wygląda bardzo ładnie. Ja nienawidzę chodzić w spódnicach, ani w sukienkach, a tutaj mnie wzięło po prostu na takie spódnice, bo naprawdę były bardzo, bardzo ładne. Ja też się przyznaję, że podczas tej całej kwarantanny, tego lockdownu i tak dalej, całej tej sytuacji, która trwa już no chyba ponad rok, to chyba tak jak każdy trochę się przybrało na wadze. I no teraz jak zamawiam ubrania, to właśnie miałam problem, bo nie wiem, czy nadal noszę taki sam rozmiar, czy właśnie trochę większy. No zamówiłam tak właśnie zazwyczaj większe rzeczy. Okazało się, że są czasami za duże, czasami są ok, więc jest dobrze. Średnie odżywianie się i tak dalej. Są osoby, które oczywiście dbają o to bardzo, ale ja niestety do takich nie należę. Ciężko mi się do tego zabrać. Wolę napisać piosenkę niż gdzieś tam dbać o zdrowe jedzenie. I tak naprawdę wszystko zależy od nas, więc mam nadzieję, że gdzieś tam niedługo faktycznie uda mi się przekonać do tego zdrowego odżywiania, bo teraz jest trochę tak, że gdzieś tam przez to, że ta pogoda nawet i wszystko jest takie szare, to, to nie ma się ochoty na nic, ale wierzę, że będzie dobrze i, i w sumie też czuję, że, że dużo osób ma podobnie, więc zawsze razem to raźniej. <laughs> Tada! Patrzcie, to mi tata zrobił madziątko. Takie do powieszenia. Co, ja wam pokażę jeszcze jakieś takie rzeczy, których już nie będę przymierzać, bo nie czuję się w nich jeszcze komfortowo, ale przyznaję się szczerze, że każdy ten kostium mi się podoba, jest dobry i jestem z niego naprawdę bardzo zadowolona. Ale kosztowały, słuchajcie, nie wiem, trzydzieści złotych. Te są wcale nie gorszej jakości, a kosztowały dużo mniej. Oczywiście kolor mojej płyty, więc musiał być fioletowy kostium. Brązowy też przepięknie wygląda. Błękitny i jest też bardzo, bardzo ładny, w ogóle ma takie fajne wcięcia.
Zobaczcie, tutaj. Tak. I do tego jest taki, taka góra. Też fajna, co nie? Ciemnoróżowy, nawet taki można powiedzieć jaskrawy. On nie ma ramionczek, tylko z tyłu ma takie, takie coś. A to jest też bardzo ładne, bo to jest taki kolor zielono, taki butelkowy. O, to się nazywa butelkowy. I do tego też jest taki topik bez y, ramionczek. A wiem, jeszcze jedna sukienka. Sukienka, która wyglądała na zdjęciach przepięknie i szczerze wam powiem, że na żywo też wygląda bardzo ładnie. Yy, tylko trzeba ją dobrze ułożyć i jakoś tak, no, poświęcić temu trochę czasu, więc ja po prostu zrobiłam zdjęcie i wam pokażę, że wygląda naprawdę bardzo ładnie. I powiem wam szczerze, że tak podsumowując, to w sumie na zdjęciach nie wygląda to lepiej niż na żywo, bo na żywo też wygląda dobrze, więc nie da się porównać, że coś wygląda lepiej na zdjęciu, coś gorzej na żywo. Po prostu wygląda to mniej więcej tak samo. Wiadomo, że na zdjęciach wszystko jest trochę podkoloryzowane, że czy kolory poprawiane, czy, czy gdzieś tam no, nie wygląda tak samo materiał i tak dalej, ale ogólnie myślę, że bardzo spoko. Miałam wam pokazać jeszcze mojej pięknej piżamki. Patrzcie. To są króliki. Tu jest królik, tu jest królik, tu jest królik, a tutaj jest koszulka. Uszy. Tym, tym, tym. No dobra, to ja chyba wam wszystko pokazałam i tak naprawdę to chyba czas skończyć tego vloga. Ale mam nadzieję, że było bardzo miło. A zaraz spadnę. Pewnie coś jeszcze zjem. No i może coś tam dzisiaj muzycznie pokombinuję, bo miałam kilka dni przerwy, można takiego powiedzieć, odpoczynku od muzyki, żeby coś nowego, wpaść na coś nowego, na jakieś nowe melodie i znowu coś tam pokombinować i właśnie coś stworzyć. E, więc może to jest już dzisiaj ten dzień, zobaczymy. A mogę wam zdradzić, że niedługo jadę właśnie do studia i jadę nagrywać piosenkę Untitled. No, to żegnam się z wami i do następnego buźka.
Wiele miejsc i niepewny krok, nie wiesz, jak tam jest, mimo wad, nielicznych strat, złamanych praw, chcę jeszcze raz.